Cześć! Odnośnie beta-alaniny pojawia się bardzo dużo pytań. Chcieliście, bym przygotował materiał na ten temat, więc specjalnie na Waszą prośbę materiał na temat beta-alaniny. Z racji tego, że będę tutaj cytował sporo badań naukowych, postanowiłem umieścić go w cyklu Fakty i mity. Zacznijmy od tego, czym jest beta alanina. Jest to oczywiście związek z grupy aminokwasów. Jednak to, co nas interesuje, to przede wszystkim karnozyna. Jest ona wytwarzana m.in. właśnie z beta-alaniny. I tutaj warto podkreślić, że bardzo często to ilość, dostępność beta-alaniny jest czynnikiem ograniczającym syntezę właśnie karnozyny. Karnozyna jest związkiem o silnych właściwościach buforujących. Pomaga utrzymać właściwe pH, co oczywiście może mieć duże znaczenie, szczególnie w okresie wysiłków, szczególnie takich, które mają charakter beztlenowy. Bardzo często ten efekt zakwaszenia podczas wysiłków o charakterze beztlenowym jest związany z kwasem mlekowym. Jest to podejście trochę błędne, ponieważ jakby efekt zakwaszenia wynika nie z kwasu mlekowego, natomiast wynika z hydrolizy ATP w warunkach glikolizy beztlenowej. To wówczas produkowane jest bardzo dużo protonów, to właśnie z tego tytułu jest produkowane bardzo dużo protonów i to powoduje efekt zakwaszenia, a w konsekwencji pogarsza nasze zdolności wysiłkowe. Jeszcze taka mała dygresja na temat kwasu mlekowego. On jest właściwie naszym przyjacielem i pomaga wydłużyć czas pracy w warunkach beztlenowych, a nie jak się go postrzega bardzo często odwrotnie. Natomiast tutaj ciekawostka, trwają prace, właśnie badania między innymi nad kwasem mlekowym w kontekście tego, że może on prawdopodobnie stymulować wzrost produkcji testosteronu. Oczywiście ten efekt jest chwilowy i właściwie mało znaczący z racji tego, że kwas mlekowy jest bardzo szybko rozkładany w naszym organizmie, to wzrost produkcji testosteronu również z tego tytułu byłby chwilowy. Natomiast trwają również prace, badania nad wpływem kwasu mlekowego na wzrost produkcji CAMP oraz z tego tytułu również, albo poniekąd z tego tytułu jego działanie anaboliczne i antykataboliczne. Okazuje się, że prawdopodobnie kwas mlekowy może stymulować zarówno cykliczny adenozynomonofosforan, może również wpływać na aktywność folistatyny, która następnie zmniejsza aktywność miostatyny, oraz może również wpływać na aktywność szlaków kinazy mTOR, co w konsekwencji, sprowadzając to do prostego języka, oznacza, że kwas mlekowy prawdopodobnie może działać zarówno anabolicznie, jak i antykatabolicznie. I tutaj w kontekście jego produkcji powysiłkowej mogłoby to mieć, albo jego wysokiego stężenia chwilowego powysiłkowego, mogłoby to mieć dosyć duże znaczenie. Ale to oczywiście tylko krótka dygresja na temat kwasu mlekowego. Wróćmy do właściwego tematu, czyli do tematu beta-alaniny oraz karnozyny. Największa zawartość karnozyny występuje w włóknach typu drugiego, a dokładnie w włóknach typu 2B, które oczywiście bardzo mocno powiązane są z wysiłkami o charakterze beztlenowym, co oczywiście nie oznacza, że w włóknach typu pierwszego karnozyna nie występuje.
Oczywiście chodzi o to, że karnozyna albo nasz organizm ma, nasze mięśnie mają zdolność magazynowania karnozyny i o to właściwie nam chodzi. Im więcej karnozyny w mięśniach, tym teoretycznie możemy prowadzić wysiłek o większej intensywności albo też możemy prowadzić go przez nieco dłużej. Jak to wygląda w praktyce? Okazuje się, że suplementacja beta-alaniną powoduje magazynowanie karnozyny w mięśniach. To jest efekt podobny jak w przypadku kreatyny, kiedy mówimy o wysyceniu mięśni kreatyną. Oczywiście skala tego procesu jest zależna od wielu czynników. Jednym z nich jest indywidualna podatność organizmu. Kolejnym bardzo ważnym jest dawka beta-alaniny, którą przyjmujemy i oczywiście czas, przez jaki ta suplementacja następuje. I tak dla przykładu w jednym z badań ochotników podzielono na dwie grupy. W grupie pierwszej podawano 3,2 g beta-alaniny, a grupie drugiej 6,4 g beta-alaniny. Po 4 tygodniach okazało się, że w grupie, która przyjmowała mniejszą dawkę, stężenie karnozyny w mięśniach wzrosło o 42%, natomiast w grupie, która przyjmowała większą dawkę, stężenie wzrosło o średnio około 64%. W praktyce, w normalnym zastosowaniu zwiększanie dawki nie jest prawdopodobnie najlepszym rozwiązaniem. Lepiej oprzeć swoją suplementację na mniejszej dawce rzędu około 4 gramów dziennie, natomiast stosować ją przez dosyć długi czas. Efekt będzie równie dobry. Efekty działania karnozyny czy też beta-alaniny, suplementacji beta-alaniną oczywiście nie są natychmiastowe. To, co możemy odczuć po jej spożyciu po kilku minutach, to jest swędzenie czy też pieczenie w obrębie małżowiny usznej czy też naszych warg, co jest oczywiście zjawiskiem naturalnym i nie należy się tego obawiać. Natomiast wzrost zdolności wysiłkowych pojawia się zwykle po 2, 3 czy też 4 tygodniach stosowania beta-alaniny. A jakie są to efekty? Dla przykładu w jednym z badań, w którym udział wzięło 46 ochotników, którzy prowadzili trening o charakterze interwałowym, podawanie beta-alaniny skutkowało wzrostem czasu trwania treningu, trenujący mogli trenować dłużej, a co za tym idzie również ilość wykonanej pracy w jednostce treningowej była większa. W innym badaniu podawanie beta-alaniny w dawce 4,5 g dziennie przez okres 30 dni powodowało mniejsze uczucie zmęczenia, co po raz kolejny pozwalało trenować ochotnikom nieco dłużej. W kolejnym badaniu ochotnikom podawano niespełna 5 gramów beta-alaniny dziennie przez okres 4 tygodni. Oczywiście owocowało to wzrostem stężenia karnozyny w mięśniach. Było to średnio od 37 do 47% w zależności od mięśnia, który był badany, co w konsekwencji powodowało wzrost momentu siły, który był generowany, ale nie wpływało na zdolności wysiłkowe ochotników w biegu na 400 metrów. Warto na chwilę wrócić do tego, o czym mówiłem na początku, mianowicie, że organizm ludzki cechuje się jakby indywidualną podatnością na suplementację beta-alaniną.
I tak dla przykładu w jednym z badań ochotnikom podawano prawie 6 gramów beta-alaniny dziennie przez okres od 5 do 6 tygodni, co owocowało wzrostem poziomu karnozyny od 15% w grupie, która była mało, mało podatna, do aż 55% w grupie, która była bardzo podatna. Tu warto również podkreślić, że po zaprzestaniu suplementacji beta-alaniną jej poziom w mięśniach, albo właściwie poziom karnozyny w mięśniach spada dosyć powoli. Jej wypłukiwanie z organizmu jest procesem dosyć powolnym i szacuje się, że jest to od 2 do 4% karnozyny na tydzień. Wspominałem również, że karnozyna występuje m.in. w mięsie. I tu pojawia się pytanie, czy przez spożycie mięsa możemy zwiększyć ilość karnozyny w naszych mięśniach. Odpowiedź jest twierdząca. I takie badania również zostały przeprowadzone. Tam ochotnikom podawano 200 gramów mięsa wołowego w posiłku. Te 200 gramów mięsa zawierało 48 gramów protein, 44 gramy tłuszczu oraz 248 mg karnozyny. Oczywiście mięso zostało poddane obróbce termicznej, w tym przypadku było to gotowanie. Okazało się, że po spożyciu tego posiłku już po 15 minutach notowano wzrost stężenia karnozyny, natomiast jej szczytowy poziom był notowany po około 2,5 godzinie od spożycia tej porcji wołowiny. Oczywiście tego rodzaju forma, czyli podawanie karnozyny albo próba zwiększania ilości karnozyny w mięśniach przed spożywaniem dużej ilości mięsa może być niezwykle trudna, ale oczywiście jest również możliwa. Beta-alanina czy też karnozyna jest suplementem, który może poprawiać zdolności wysiłkowe. Jej suplementację można rozważyć w sytuacji, kiedy prowadzimy szczególnie wysiłki o charakterze wytrzymałościowym, kiedy ktoś na przykład gra w piłkę nożną, kiedy ktoś dużo biega, kiedy ktoś uprawia sporty walki, kiedy ktoś uprawia dużo wysiłków o charakterze interwałowym, może być całkiem dobrym rozwiązaniem. Natomiast sprawdzi się również w sytuacji, kiedy ktoś trenuje na siłowni, ale oczywiście nie należy nastawiać się tutaj na spektakularne rezultaty. Co więcej, jeżeli ktoś liczy na duże wzrosty masy mięśniowej, to prawdopodobnie z punktu widzenia beta-alaniny będzie rozczarowany, szczególnie jeżeli mówimy o suplementacji beta-alaniny solo. I tutaj na koniec pojawia się kwestia tego, jak ją suplementować. O tym, że stosowanie jej długotrwałe jest wskazane, już wspominałem. Powinno to być według mnie przynajmniej 10-12 tygodni. Jej dawka raczej nie powinna być duża i oscylować w okolicy 4 gramów dziennie. Natomiast dyskusyjną kwestią jest to, w jaki sposób ją przyjmować. Czy tylko w dni treningowe, czy też przyjmować ją w sposób ciągły. Jeżeli chodzi o przyjmowanie jej w dni treningowe, właściwie i ta metoda, jedna i druga metoda ma swoje podstawy. Pamiętamy o tym, że wypłukiwanie Karnozyny z mięśni następuje bardzo powoli, tak więc jeżeli stosujemy ją około wysiłkowo, jeżeli powoli budujemy jej ilość, odpowiednią ilość w mięśniach, to przerwa w suplementacji z punktu widzenia dnia beztreningowego prawdopodobnie nie będzie powodowała żadnych negatywnych efektów. Natomiast jakby jej suplementacja w sposób ciągły, czyli każdego dnia, zarówno w dni treningowe, jak i beztreningowe, jest również bardzo dobrym rozwiązaniem, bo pozwala w miarę regularnie zwiększać stężenie karnozyny w mięśniach. I ja osobiście skłaniałbym się ku tej drugiej opcji, czyli stosowania beta-alaniny w sposób ciągły. Na koniec podkreślę to, co mówię prawie w każdym materiale dotyczącym suplementów. Oczywiście nie jest ani beta alanina, ani prawie żaden inny suplement do niczego specjalnie potrzebny. Nie dają żadnych spektakularnych rezultatów. Efekty notujemy z tytułu żywienia oraz treningu, a suplementy są ewentualnie dodatkiem, który można rozważyć. Decyzja oczywiście należy do Was. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!